Wymowne nagranie na profilu Joanny Opozdy Zona Królikowskiego wieczorem wrzucila Jokera. Joanna Opozda lada moment będzie swietowala pierwsze urodziny swojego synka, Vincenta. Chlopiec urodzil sie 22 lutego 2022 roku. Wówczas wszyscy byli pewni, że aktorka jest najszczesliwsza na swiecie, gdyz ma u swojego boku ukochanego mężczyznę. Dopiero kilka tygodni później okazało się, że małżeństwo Opozdy i Królikowskiego istnieje już tylko na papierze, a aktorka przeżywa istna gehennę. Media upublicznili bowiem romans aktora z sąsiadka Izabela, z która zresztą jest do dziś. Będąc jednocześnie formalnie mężem Opozdy. Wedle doniesień, pozew jest już dawno złożony w sadzie, jednak nie wiadomo, kiedy dojdzie do pierwszej rozprawy. Para bowiem nie może się dogadać co do wysokości alimentów. Wedle Opozdy, Królikowski w ogóle nie płaci jej, on zarzeka się, że jest inaczej. Tymczasem każdy z nich obecnie wiedzie zupełnie osobne życie. Antek Królikowski po licznych aferach wycofał się z życia publicznego i jedynie co jakiś czas przypomina o sobie w mediach społecznościowych. 17 lutego, w dniu swoich urodzin, dodał selfie na Instagram, w którym poinformował, że wciąż jest żywy. Wówczas zaroilo się od życzeń. Joanna Opozda z kolei często pokazuje Instastory ze swoim psem, który uwielbia otwierać paczki, jakie do niej przychodzą, a także oczywiście z synkiem, Vincentem, który jest całym jej światem. W sobotni poranek aktorka bawila się z chłopcem, wykorzystując swoja dłoń, która tworzyła cień na ścianie. Chłopcu wyraźnie podobała się ta zabawa. Później usilowała wyjaśnić z jednym z portali kwestię sukienki, która miała na niedawnej gali i dopiela swego. Wieczorem z kolei na jej profilu podzieliła się z fanami krótkim nagraniem z pochodzącego z 2019 roku filmu Joker. Opowiada on o komiku, który popada w obłęd i staje się groznym przestępca, który zostaje okrzyknięty właśnie Jokerem. Czyżby była fanka tego filmu? A może wrzucila ten fragment z jakiegoś innego powodu?